Siemaneczko! Pierwsze ciepłe dni majowe, takie naprawdę letnie dni sprawiły, że pszczółki zaczęły przylatywać do ula w ilości całkiem sporej. Duża część dziurek już jest zapchana do samego końca, czyli jest tam przynajmniej 4-5 jajeczek złożonych w takiej jednej rureczce. Zdecydowanie chętniej wybierają pszczoły te pocięte patyczki bambusowe niż dziury w pieńku. No i na drugim miejscu bym powiedział, że te dziurki w glinie też są dosyć tak jakby oblegane. Przyglądałem się dłuższy czas. Przylatują takimi rzutami. Kiedy zaczyna świecić słońce, wtedy nagle się zjawia więcej. W momencie, kiedy pojawia się bardziej pochmurna pogoda, gdzieś się najwyraźniej chowają i przestają przylatywać. I to w takich cyklach dosyć krótkich, dosłownie kilka minut. Ok, a teraz czas na szybki przegląd ogródka. Jedną z rzeczy, których się nie spodziewałem w tym roku, w ogóle nie spodziewałem się, to jest to, że zakwitnie paulownia. Te kwiatki są takie rzadkie i pojedyncze, nie ma ich, powoli kwitną. Nie jest to takie, że wow, wysyp i całe drzewo fioletowe jak na zdjęciach w internecie. Natomiast no, jak ją kupiłem, to dostałem informację, że no, w naszym klimacie raczej nie ma szans na to, żeby ona zakwitła. A tu taka miła niespodzianka, są te kwiatki. Po rozwinięciu się wyglądają bardzo ładnie. Na pewno zachęcają i wabią pszczoły. Natomiast no, jakieś takie spektakularne to bym powiedział nie jest. Co do samej paulowni, to jeszcze spróbujemy oczywiście wysiać te nasiona, jeśli będą. No i co? Bardzo późno w tym roku wystartowała w porównaniu z ubiegłym rokiem i w ogóle poprzednimi latami, gdzie te pąki się, no w połowie maja to już były liście, a tutaj dopiero takie malutkie pączki to też pojawiły się 3-4 dni temu. Dzisiaj mam dzień wolny, więc myślę, że przyjdę i zacznę wiązać pomidory, bo taki mam przynajmniej plan. A swoją drogą 15 maja pierwszy pomidor na krzaku. Nie zwróciłem uwagi, żeby był jeszcze gdzieś jakiś, natomiast ten jeden jest. Linia kroplująca, nie wiem czy chodzi. Nie, już się wyłączyła. Natomiast testuję ją właśnie, sprawdzam, czy wszystko jest w porządku. Obydwie szklarnie podlewają się z jednego sterownika. Tam o, jest wszystko wpięte do tej szklarni. Tam wąż jest po prostu rzucony na ziemi, tak o, a do tej tutaj, gdzie jestem w tej chwili, schowany jest pod tarasem, puszczony tak, aby go nie było widać. Jeszcze trzeba go będzie tylko zakopać, albo tam lekko przysypać ściółką tutaj wzdłuż budynku. Ale to w wolnej chwili zrobię, bo to nie jest jakieś bardzo czasochłonne. Natomiast Kroplowniki prawdopodobnie dzisiaj zawitają do paczkomatu, więc podepnę już wszystkie doniczki, będę miał to zrobione. No i wiecie co, znalazł się ten imbir, który mówiłem, że go zgubiłem i nie mogłem go nigdzie znaleźć. Tak, schowałem go, wsadziłem go do grilla pod spód, tam gdzie butla gazowa. Po skosie razem z takimi specjalnymi patykami do pieczenia kołaczy. Więc wszystko się znalazło, jest spoko. Mamy tutaj chwaścika idealnego dla przepiórek. To się ucieszą. No, wszystko, co na ogródku rośnie, tak naprawdę ma swoje zastosowanie w ogrodzie. One uwielbiają zieleninę, wczoraj nie dostały, to taki mleczyk na raz będzie dla nich. Po prostu wciągną go. Prawda, przepióry? Mleczyk to mleczyk. Ziemniaczki również zaczęły wschodzić. Tak wyrywkowo. No były też troszkę zdeptane, ale myślę, że lada moment pojawią się tutaj już całkiem ładne krzaczki. Zebrałem właśnie parę jajeczek, z czego jedno jest bielutkie. Jak od kurki, tylko że malutkie. Musiałem założyć taką kratkę tutaj, bo wychodziły przez otwór do picia wody i uciekały. Wentylator tu chodzi. Wyciąga smrody i wszystko, żeby miały świeże powietrze cały czas. Nie wiem, ile tu ich zostało mi, 20 sztuk jeszcze. A niech sobie siedzą. A ja biorę się za szukanie sznurka, bo gdzieś go schowałem, żeby Kaj tego nie rozciągał po ogrodzie i teraz nie mogę znaleźć. I jeszcze chciałem wspomnieć, że bardzo zostałem oszukany przez pogodę. Ja tutaj się walczyłem o to, żeby jak najszybciej podpiąć linię kroplującą do dyń, bo tutaj wiadomo, jeszcze przyjdą te kroplowniki patykowe, ale tak, żeby można było zasilać grawitacyjnie z beczki. Kajtek ułamał niestety zawór na dole i teraz beczki pełne wody to nie chciałbym wylewać jej i wymieniać tego, więc zrobiłem taką przejściówkę szybko. Okazało się, że po wykręceniu tego można wcisnąć, jak się nazywa, wcisnąć na siłę tą szybko złączkę w ten kran i to sobie fajnie działa. Jedyne co, to obkręca się podczas otwierania, zamykania, ale w niczym to nie przeszkadza i działa. Tylko że no nie wyciągnę w tej chwili wody do końca, do samego dołu. To jest jedyny minus. No ale chciałem opróżnić i zrobić to, bo podobno miało padać i padać i miał być maj cały w deszczu. Jak na razie nie spadła ani kropla, chociaż no nie powiem, niebo wygląda, jakby tam coś się zbierało, ale tak wygląda niebo od tygodnia, a od tygodnia miało padać. No i powtórzę się jeszcze raz, nie spadła ani kropla.
Okej, na chwilę obecną by było chyba na tyle. Zostawiam Was z pszczołami, żegnam się i życzę po prostu miłego weekendu. Odpoczywajcie i cieszcie się z tego, co się ostatnio dzieje wszędzie na dworze, bo wiosna to jednak jest taki cudowny czas w ogródku i naprawdę ładują, taka pogoda i takie widoki ładują akumulatory w człowieku na naprawdę wysokim poziomie. Cześć i na razie.